Witam was serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem tryb kariery Boltonem. Odcinek następny. Sprawdzę sobie najpierw e, piłkarzy, e, jakich potrzebuję na jakich piłkarzy na jakich pozycjach, jak to wygląda. Tu mam o bramkarza Bogdana, jego bym mógł zostawić. Baptistę, prawy obrońca, też nieźle wygląda. Wetter tak sobie wygląda. Oram, no w miarę. Kamara zostanie na pewno. Spering też. Davis, tu w środku pomocy jest konkurencja niezła. Mills, dwadzieścia sześć lat. Hall. Andre Moritz. Może inaczej, przejdę sobie do, do składu tak i sprawdzimy, jak to wygląda tutaj. Lewy obro, prawy obrońca, środek, środek, lewy, ładnie to wygląda. Dans na prawym skrzydle. Tak, tak, dobrze. cztery cztery dwa, moje ulubione ustawienie. Ofensywne dosyć. Tu na pewno będę chciał ściągnąć dwóch napastników, bo jeśli chodzi o atak, to jest jeszcze Beckford. No nieźle się to prezentuje. Crouch. To jest młody, młody piłkarz. No, przejdźmy sobie do prawych obrońców. Tutaj mam jednego. O'Reilly jeszcze może grać na prawej. No nieźle. Mars na prawej, czyli na prawą. Teoretycznie na tą chwilę nikogo nie potrzebuję. Środek obrony to jest Knight i Water. Mm, dochodzi mi Mills, czyli trzech. I, i jest problem, czyli na pewno środkowy obrońca sobie tutaj zanotuję. Środkowy obrońca, jeden lub dwóch, bo jest trzech, no to pięciu by spokojnie wystarczyło w całej kadrze. Jak wiecie, we wcześniejszych odcinkach wam mówiłem, że czeka mnie bardzo duża ilość meczów, meczy. O, lewy obrońca Orim, Turner. No też ciekawie wygląda. Czyli mam na lewą dwóch, czyli bym mógł jednego lewego obrońcę sobie ściągnąć, czyli kupić. Środek pomocy Andre Moritz. Tutaj jest Trotter, Holden środek, Pratley środek, Vella, to jest piąty środkowy pomocnik. Myślę, że do środka pomocy jest, dobrze ja policzyłem, trzech, pięciu i na ławce siedmiu nawet jest, więc Trotter jest i Andrea Moritz. Hm, to jest ciekawe. No na tą chwilę nie. Zobaczmy, jak to wygląda sprawa ze skrzydłowymi. Na Na lewej najpierw Davis, Hall, lewy. Czyli mam dwóch na lewą stronę. I to było na tyle. Na prawej jest Dans, Lester. Jak to u Lestera wygląda? Szybkościowo no siedemdziesiąt cztery. O, Lee, on będzie na pewno w podstawowym składzie. No niby trzech, nie? To by starczyło. Jeszcze Agl z czterech nawet. Może lewego, lewego pomocnika. I na pewno dwa razy sobie zapiszę napastnik. Już mam w głowie pomysły na tych napastników, którzy to będą. No na tą chwilę zobaczymy, jak się też transfery, kogo sprzedam. Sprawdzę sobie jeszcze dokładnie, jakich piłkarzy wystawiłem na listę transferową. O, jest, dobra. No jest Knight, środkowy obrońca, prawy obrońca, bramkarz i Pratley w środku, więc to za dużo, za dużych osłabień nie będzie. Kadra liczy na tę chwilę trzydziestu sześciu piłkarzy. Jakbym kupił dwóch obrońców środkowych, lewego obrońcę i lewego skrzydłowego, to mam czterech plus dwóch napastników. Akurat kadra na tą chwilę by liczyła czterdziestu dwóch piłkarzy, więc to jest dobre. A sprawdźmy sobie teraz yy, scouting, czy już coś konkretnego wiemy. Jeśli chodzi o scouting tych piłkarzy, których, o nie, Dybala jeszcze piętnaście dni, żeby go ściągnąć. No tutaj Rabello, note scouting, dlaczego? No tutaj coś w scoutingu mi się po, poprzestawiało chyba. Zaraz sprawdzimy, czy są wszyscy piłkarze obserwowani. Raport Danny Ings. No półtora miliona, do, dosyć droga za takiego piłkarza. Wszyscy są obserwowani? Wszyscy, dobra, tu nikogo nie tracimy. Skauci pracują. Teraz sobie tutaj sprawdzimy, jak to wygląda. Tutaj też są wszyscy obserwowani. I tutaj to samo. Tutaj, jak widzicie, mam trzech kolejnych skautów. Niedługo ich wyślę w poszukiwaniu wzmocnień. Przejdźmy sobie z kalendarzem, ruszmy to troszkę. Po, po, po szybko leci. O, mamy dwie informacje. Transfer offer Taron Mars. Mars. R B trzysta siedemdziesiąt pięć Cardiff City mi oferuje. trzydziestolatek, tak, może czterysta. Jak do pierwszej ligi, do Premiership to za czterysta sprzedam im obrońcę. Zobaczymy dalej.
O, kolejna wiadomość. Raport z Anglii. O, nie, najpierw z Włoch. O, piętnastu piłkarzy. No ciekawie, ciekawie. Dobra, jego scout ogląda. Gerbaudo z Juventusu, Cavallo z Juventusu, Bakic z Fiorentiny. Młody, dziewiętnastoletni. Ciekawie to wy-, wygląda. Duncan, Livorno, Paredes. No tak, tylko Paredes odpada, bo jest na wypożyczeniu. A tu sobie jeszcze muszę ich z powrotem sprawdzić, który jest jeszcze na wypożyczeniu. Bakic to nie. W tej chwili, tak jak wiecie, z piłkarzy, którzy są... No dobra, tutaj źle zrobiłem, no nieważne, już się tego nie odwróci. Mario Ruiz, Empoli, druga liga włoska. Ale on jest dosyć dobry, z tego co pamiętam. Jego te statystyki. Matute, Kelvin Matute Crotone. Też ciekawy może być piłkarz. Eee, dobra, tu jest obserwowany. Oj, tu jest dobry prawy obrońca. Free Agent, dwadzieścia dwa lata. Terik Kamendal. No nieźle to wygląda, nieźle. Ale go na tą chwilę nie mogę zaobserwować. Tutaj mam bramkarza Napoli, który na pewno będzie drogi. I Ragazzu. On też jest chyba na wypożyczeniu. Tak, w, w drużynie Serie B. Pasquato, jak to wygląda jego sytuacja? O, tutaj jest też wypożyczenie. O, dobra. Czyli w Italii wszystko wiem. Nie chcę dać więcej. To dziady, no. Dobra. Dobra, niech będzie. Dobra, trzysta siedemdziesiąt pięć. Nie będziemy się targować o pierwszego piłkarza. Pierwszy piłkarz najprawdopodobniej będzie sprzedany. W Anglii dziewiętnastu piłkarzy. Konkretny, wielki raport. Scout, jak widzicie, robi co może. pięć dni będzie cała lista piłkarzy. Zobaczmy sobie tutaj. Ach, scout jest niestety zajęty, a ja sobie mogę przejrzeć piłkarzy, co są wypożyczeni na wypożyczeniach. Ja to sobie w tym odcinku zrobię. Mm, ten nie. O, tutaj mam właśnie piłkarza. Ten jest do wypożyczenia. Kto jeszcze gra na wypożyczeniu?
Townsend to na pewno będzie spora cena za niego. O, ten jest na wypożyczeniu. Dobra, idziemy sobie dalej. Tu mamy końcowy raport. Yy, dobra. O, ten jest na wypożyczeniu. Dobra, to wszystko. Jeszcze ktoś jest? Antonio, dziewięćset tysięcy, skrzydłowy. Emmanuel Frimpong z Barnsley, też ciekawy piłkarz. Grał w Arsenalu, z tego co pamiętam. Ale tam, jak się nie mylę, nie przebił się. Stąd jest teraz w Barnsley. Z tego co dokładnie pamiętam, raport z Hiszpanii. O, siedmiu piłkarzy. Tutaj scout pięć gwiazdek zatrudniony za grube miliony. Ach, ten jest na wypożyczeniu, to wypadł za przeproszeniem. Ten też gra na wypożyczeniu. Ten też. O, on też jest wypożyczony, ale tutaj sobie go zostawię. To jest przyszłe. Looking for new club, free agent. Aha, to jego przeglądaliśmy. A scout go nie ogląda? Dlaczego? Aha, bo on jest chyba na innej liście, no nieważne. Francja, siedmiu piłkarzy. Troy. No, scout z trzema gwiazdkami tu szału nie będzie. Ten gra na wypożyczeniu. A Hamada, bramkarz, to może być ciekawe wzmocnienia. Regatin Toulouse ma niezłą szybkość, z tego co pamiętam. Dobra, kolejny raporcik zaliczony. W Niemczech sześciu piłkarzy. Tak, no a tutaj nie mogę żadnego z nich sobie sprawdzić. Clemens ze Schalke. Fajnie mi się gra w nim, z nim na Ultimate Team. Mm, hmm, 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 hmm. Dobra. Tutaj nic się nie dowiem. Andy Lonergan, ile on ma lat? dwadzieścia dziewięć bramkarz, siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy. No osiemset, no Premiership, kluby Premiership mają sporo kasy, więc niech tą kasę wydadzą na moich piłkarzy. Idziemy sobie dalej z kalendarzem. Jedna wiadomość. Tak, tutaj już się dogadali. For osiemset tysięcy. Będą sobie rozmawiać z moim bramkarzem.
Tutaj końcowy raport o Rabello. Raport z Anglii, dziewiętnastu piłkarzy, cała następna. Sejdianko, prawy obrońca Manchester United. O, predyspozycje niezłe. Ale tutaj żadnego z nich nie mogę zobaczyć. Dobra. Ten poszedł za trzysta siedemdziesiąt pięć, do budżetu weszło, wpadło trzysta dwadzieścia pięć tysięcy. O, scout Rabello. Wam pokażę jego dokładne statystyki. Jak widzicie, dwa dwieście w tej chwili kosztuje, trzydzieści tysięcy chce zarabiać. Znaczy zarabia. Jest wypożyczony, gra w Sewilli, jest wypożyczony z R C Deportivo. No za rok ten piłkarz musi być mój. Mogę kogoś zobaczyć? Nie, już jeszcze nie mogę. No dobra. Dobra, jak będą końcowe raporty, to będę też robił transfery. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszam na kolejne odcinki trybu kariery Boltonem. Liga Championship. Pozdrawiam.